Witam wszystkich na kanale Świat Hanysa. Planujecie podróż poza Europa, chcecie wypożyczyć auto w tym kraju, musicie wyrobić se prawo jazdy międzynarodowe. Jest to bardzo proste. W Polsce idziecie do urzędu, wypisujecie taki form w sumie. Musicie mieć zdjęcie i z tego, co oglądałem na internecie, kosztuje to 35 zł. Jak to wygląda w Irlandii? W Irlandii podobnie ściągacie właśnie taki form. Tu będziecie mieć linka do tego formu. Ściągacie taki form. Jest bardzo go prosto wypisać. Musicie mieć zdjęcie paszportowe. Musicie mieć zdjęcie paszportowe. Wypisujecie ten form, imię i nazwisko, data. Czy chcecie szybką przesyłką, czy troszkę, czy zwykłą. W sumie ekspresem kosztuje 15 euro, a standardowym dycha. I musicie zrobić przekaz pocztowy na ta dano cyna, jakim chcecie mieć to wysłane, czy 15, czy 10 euro. I to jest ogólnie cały wasz koszt. Jedynie jak wyrabiacie te prawo jazdy międzynarodowe, są wyjątki, które musicie dopłacić dodatkowe za każdy kraj 15 euro, czyli to jest Brazylia, Irak, Nigeria, Somalia, ale ja przypuszczam, tych krajów się raczej nie będziecie wybierać, chyba że to jest ogólnie Brazylia. Bo z tyłu tej kartki macie wypisane kraje, do których będziecie podróżować. Te prawa jazdy są tylko na rok. Czyli te kraje, które żem powiedział, każdy jeden kraj dodatkowe 15 euro. Jak nie lecicie, jest spokój. Jak te prawa jazdy wyglądają? Prawo jazdy wyglądają tak. Ogólnie jest pora stron w różnych językach, jakie są kategorie, wszystko. I na samym końcu macie wasz zdjęcie i kategorie, jakie posiadacie. Tak to wygląda, taka książeczka w sumie. I tak powiedziałem, jest to na rok. W tym roku jestem w Jordanii i planuję jeszcze kolejne wyjazdy. Dlatego, że to wyrobił, lepiej to mieć, niż mieć potem problem z wypożyczeniem auta i ogólnie całe wakacje wam się zepsują. Także nie zapomnijcie się wyrobić takie prawo jazdów, zanim zaczniecie podróż do waszego kraju, w którym chcecie spędzić urlop.